Proszę mnie zawieźć do biura. Co się stało? Przed samochodem stoi dziewczyna. Nic jej nie jest? Widział to pan? Co za ludzie tu mieszkają? Gdyby coś się jej stało, to co byśmy powiedzieli jej najbliższym? Bhagyashri? Nie mogę znaleźć kluczyków. A teraz jeszcze ten Siddharth Kurana. Nie wyrzuci dzieci z naszego ośrodka, nie pozwolę na to. To ich dom, nie ma prawa go burzyć. Kto mnie teraz obraża? Skąd ta czkawka? Jedziemy, szybko. Wszystkiego dobrego, Bhagyashri. O, cześć. Ty, znowu. Ty, znowu. Co za zbieg okoliczności. Tak nam się udała wtedy przejażdżka. Cieszę się, że mnie nie zapomniałaś. Co ty tu robisz? Jeszcze pytasz? Jak możesz o to pytać? Uciekłaś wtedy z pieniędzmi i mnie zostawiłaś, a teraz pytasz, co tu robię. Z jakimi pieniędzmi? To nie twoja mama dała ci watę, to ja ją kupiłem. Ale ty nie zapłaciłaś, tylko uciekłaś, a teraz mnie pytasz, dlaczego tu jestem. Wiesz, jestem czuły na sprawy finansowe, dlatego przyszedłem po swoje 300 rupii. Co? 300 rupii? Dlaczego 300? Widziałam, jak płaciłeś dwiema dziesiątkami. O czym ty w ogóle mówisz? Nie dałem mu dwóch dziesiątek. Dałem 300 rupii. 300. Na jakim świecie żyjesz? Nie kupisz waty za 20 rupii. Nie zdajesz sobie sprawy z inflacji? Wszystkich dopada. Ludziom brakuje jedzenia, ubrań i dachu nad głową, a ty chcesz watę za 10 rupii.
Nie możesz tego wymagać. Dawaj moje 300 rupii. Tutaj i teraz. No już. Po pierwsze, wtargnąłeś do mojego samochodu. Zmusiłeś mnie, żebym jadła watę, a teraz prosisz mnie o pieniądze? W porządku, masz, już ci płacę. Podziałało. Co? Podziałało. Zwariowałeś? Jeszcze nie rozumiesz? Moja sztuczka działa. Nie, czekaj, zabieraj pieniądze i swoją sztuczkę. Stój, stój, dlaczego się złościsz, Bagiashri? Nie rozumiesz? Przeszła. Co przeszło? Twoja czkawka. Czkawka, rozumiesz? Moja babcia mówiła, że jak ktoś ma czkawkę, to trzeba na niego pokrzyczeć. Zwariowałeś? I od razu przechodzi. Jak teraz twoja. Muszę przyznać, że nasze drugie spotkanie jest ciekawsze niż pierwsze. Czekam teraz na trzecie.